Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii y, od złotówki do gotówki. No i co widzowie, dzisiaj, w dzisiejszym odcineczku, no niestety jest to trochę już żmudna praca, ale kiszonkę dzisiaj będziemy widzowie robić, oczywiście też z trawy z tej drugiej łąki, ale to już widzowie zarzekam, że jest ostatni odcinek, jeżeli chodzi o sianokosy. Tak no powiedzmy, co, pracownik ma zaraz przyjechać i jeszcze widzowie tutaj stoi y, nasz kombajn i zaraz y, też jeszcze wam opowiem co i jak, jest, dlaczego on tu stoi. No ale co widzowie, jeszcze na samym wstępie chciałbym poprosić was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika oraz dzwoneczkiem, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Y, no i też lecimy po trzy tysiące już, nie? Bo zapomniałem tak widzowie wam w ogóle mówić, ale dwa tysiące już jest za nami, no to lecimy po trzy, nie? Więc y, elegancko i planuję widzowie, może się uda w weekend zrobić live'a właśnie za dwa tysiące, także zobaczymy. Yy, no i co widzowie, napiszcie jeszcze hashtag, nie wiem, sprzedaż? Albo hashtag, nie wiem jak to, cena, o, możecie też yy, napisać, a ja wam na pewno przypnę serduszko. Widzowie, hashtag sprzedaż, bo jak właśnie mówiłem wcześniej, yy, sprzedajemy sobie ten kombajn. Yy, no i widzowie, liczę na was, żeby tutaj yy, jakąś... A, motorem przyjechał pracownik. Yy, zachęci was tutaj do aktywności. No i widzowie, mam nadzieję, że jakieś oferty za ten kombajn się pojawią. Witam.
Witam, witam. Kupię od ciebie.
Co? Kombajn?
Kombajn, ta.
No masz tyle kasy?
No, tatuś da.
A, no to chyba, że... Nie, bo ogólnie widzowie, ja ten kombajn yy, wyceniłem, bo też chcę teraz brać realne ceny, jeżeli chodzi o maszyny. Wyceniłem go sobie na sześćset pięćdziesiąt tysięcy.
Ała, kur...
Oj, ten się jeszcze tam wywalił, więc widzowie co?
Uścisnąłem się, ja.
Yy, macie tutaj w ogóle, jeszcze wam powiem, mamy tutaj tak, do czynienia z New Hollandem, kombajnem yy, C X pięć kropka osiemdziesiąt. Yy, co? Mamy do niego oczywiście wózek, header do zbóż i on ma chyba sześć przecinek jeden metra dokładnie. Tutaj mamy jeszcze header do kukurydzy, ale ile on ma metrów, to wam nie powiem, ale tak na oko, tak wydaje mi się, z te pięć powinien mieć. Yy, więc yy, to wszystko i to właśnie wszystko. I jeszcze G P S jest oczywiście wyposażenie, jeżeli chodzi o New Hollanda. I też jest siodełko tu obok, jak widzicie. No jest w takim pakiecie fajnym. Jak ktoś pamięta, to kupowaliśmy sobie go normalnie od handlarza. Yy, no i on tam był już fajnie, fajnie chodził. Żniwa też. Awarii nie miał, więc elegancko. Yy, no i mówię widzowie, sześćset pięćdziesiąt tysięcy, więc zapraszam do komentarzy też. Yy, I po napisaniu hashtagu też zapraszam oczywiście do tutaj negocjowania, bo możemy coś oczywiście znegocjować. No liczę na was widzowie, liczę, bo bardzo możliwe, że wasz komentarz może się pojawić w W następnym odcinku, także naprawdę zachęcam tutaj do pisania. Bo jak się sprzeda, to widzowie lawetka i jedzie. A co przyjedzie widzowie nowego, to wam się dowiecie w swoim czasie. A mi ciągnik widzowie zabrali. Teraz tak patrzę, tu John Deere stał. I co ja teraz robię, widzowie? Gdzie mi ciągnik zabrali? O, jedzie. Stój! Ty, ty nie, nie strasz mnie, ty, ale wyjść, bo ja nie wsiądę.
Dobra, wsiadaj.
O, dobra.
Kurde.
No, no trosze, troszeczkę zajmujesz miejsce, nie mówię nie.
Dobra.
Czekajcie, widzowie, sobie tylko.
Ała, kur... Weź mi te siedzisko rozłóż, co?
A, bo ci się w plecy wbija. Ty to...
No.
<laughs> Czekaj, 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 bo ja się tu... O, tak o, tak o i tak o, dobra. Ty, ty tam nic nie podłączaj. Bo zaraz.
Czekaj.
Dobra, ja zamknę. O, bo dobra.
O. Dobra.
Czekaj tam widzowie, bo jeszcze, o, zapomniałem tak o zrobić. O, żeby no...
Co?
Nie, bo tu miga mi takie na kamerce.
No.
Dobra, lecimy sobie widzowie.
Nie, musiałem jechać w koło się przejechać, wiesz.
Tylko będziesz musiał, jak wrócimy, ładowarkę podczepić i łyżkę, bo nie podczepiłem.
To chodzi. A ja nie mam prawa jazdy. O, wypadek po prawo. O Jezus.
Uhuhu. A mnie już W S P nie ma to.
A T S P podobno już kaput.
No bo tam nie ma kto robić. No ja, bo ja miałem T T, to tam się nie skupiałem na O S P, tylko tu o.
Nie no.
Na swoich interesach.
A wiesz co? Czekaj, bo mam tutaj w lodówce, wiesz co? Se przywiozłem. Tutaj, o. Czekaj, otwieracz.
Ty, a pod siedzeniem jest. Uhuhu.
Dobra.
Ty, ale nie o tą, nie o klamkę.
Ale... Dobra tam. Nic się nie stanie przecież, nie?
Chyba nie.
Zdrówko, nie?
No zdrówko, zdrówko. A właśnie widzowie, zaraz jak będziemy wracać, to ja jeszcze wam coś widzowie pokażę, bo ja tak wpadłem na pomysł, pracownik jeszcze nie wie. A ja mu to dopiero powiem.
Właśnie, miałeś mi ten warsztat stawiać, co mieliśmy robić te projekty.
A, czyli jednak wie.
Kiedy to? Nie, no przecież gadaliśmy już kiedy.
No, no, no będziemy coś kombinować powoli, nie? Tylko że ja teraz jak kupię kombajn, to ja nie wiem skąd ja pieniądze wezmę.
No tam obok silosów ten no... Ale ten obok silosów ten warsztat mały robimy, tak? Tam gdzie mówiliśmy.
A tam nie, zrobię większy.
Większy!
No zaraz ci pokażę.
E, zobacz kalendarz, co dzisiaj jest, na tego piję. Zobacz, co dzisiaj jest. Pierwszy dzień maja, majówka.
No.
Grilla trzeba.
O, to się zrobi po tym.
Jak ci się podoba moja ten bluza nowa? Wczoraj kupiona na rynku u pani.
No widzę, fajna case'a elegancka.
Pani Marysi.
A to pewnie taka... Z Chińczyka taka sprzedała.
Podróba, ale tam.
No.
Człowieku, nikt nie musi wiedzieć, nie?
No ja może za niedługo ten... Będę miał, to ci dam. Znaczy co?
Co będziesz miał?
Ty, ale, ale masz fajną fryzurę. Nic, nie, fajną fryzurę masz.
Na buskata.
A nie tam na biskupa jakiegoś coś tam, bo ja nie mam, ja w czapce tu się chodzę i ja nie będę pokazywał. Bo mi tak zarosły, że...
Ty masz na biskupa?
Nie, no nie mam na biskupa.
A, zarosłeś tak.
Ta, potem czapką chowam, bo nie ma kiedy do tego fryzjera iść. Roboty, a roboty.
Ja to mogę ci obetnąć.
Albo dobra. To przyjdziesz, ja maszynkę w domu mam, to...
Dobra.
Ty, ale tak żeby nie było, bo ja tam taki...
Nie, nie potrzeba, pod kombajn.
Bo ja takich tam jednych widziałem, nie?
Testy kombajnu zrobimy. A, który?
No, no taki, nie wiem, oni tam mają młodzi rolnicy chyba.
A, ten co się spakał i z wujkiem przyjechał.
No! Właśnie, to właśnie, że właśnie będzie lipa wtedy.
To to hakmenty.
Jak będzie ten... Ścięty tak samo.
Nie, tylko dwa razy gorzej zrobię. E, lepiej.
No ale tam się gorzej nie dało, bo oni się potem na łyso ścieli wszyscy.
Wuja tak samo?
A wuja to nie wiem.
On to pierwszy wtedy chyba do tego, nie?
Ale... Tam, on to w Ameryce. A widziałeś ostatnio, że on nabombiony tam jeździł?
A, tego nie widziałem. To czym jeździł? Mercedesem swoim czy czym?
<laughs> Nie, kombajnem. Ślaszki kosił.
Wuja.
To nieźle.
Ty, co tu się? To kto tu się na C B Radio coś było?
Nie wiem. Coś na pewno.
A to może jakiś kierowca tego, ciężarówki na ekspresówce. Dobra, to, o, pełna. Jedziemy.
No jak tu będą trzy przyczepy,
Zobaczymy, ile tej kiszonki to będzie, bo ja nie wiem, czy to starczy.
No tu masz trzydzieści trzy tony chyba, nie? Jakoś tak się mieści.
Czy no. Zobaczymy, czy to. Ale będzie chyba jednak tego, no co, ja kółko tylko objechałem. Coś tam będzie z tego chyba. Ci zaraz pokażę, co my tam będziemy robić, bo to warsztat i jeszcze coś wyda.
A. Yy, bo ja nie płaciłem ci przez dwa miesiące.
Za co?
I za, za tamten rok ci nie płaciłem.
A. No w sumie ty mi za dzierżawę nie płaciłeś. Byś dał w końcu.
No właśnie, już ci przelewam właśnie. Tam, bo się umawialiśmy za rok, dwa i pół, więc to ja ci za dwa lata już.
Czekaj, bo ja tu muszę... O.
Tam jeszcze napiwek mały, bo
To dobrze.
teraz ci się przypomniało.
Elo.
A tu widzę elegancko ci rośnie.
Elo, elo.
No, rośnie, rośnie. Chwastów nie ma.
Elegancko. A bo widzisz te pole? Tu właśnie się zatrzymałem na chwilę. Tu, tu, tu pola nie będzie.
A, no co to? Miała tu łąka być.
Nie będzie łąki.
Jak?
Coś bi, coś bi.
Nie będzie łąki.
Jak nie będzie?
No nie będzie łąki.
Czemu?
Bo ja tutaj będę właśnie ten warsztat stawił.
Jak to krzywo? To ile ziemi pójdzie?
No ale to się wyrówna.
Wyrówna się.
Nie, tu się zbierze, tam się z... Nie wiem właśnie. Albo pod takim kątem będzie spadało, nie wiem.
Nie, no gdzie pod takim? Nie, tu ja coś wykombinuję. Ogólnie widzowie mam tu plan postawić warsztat taki duży. Tak jak tam y, na, na tym mają na sklepie, coś takiego. Tu postawić i widzowie będziemy chyba tutaj się zajmować maszynkami. Będziemy sobie sprowadzać jakieś właśnie takie popsute ciągniki, nie ciągniki.
Jakieś projekty lewe.
Albo nawet o projekty robić i będziemy tu widzowie działać sobie, nie? Taki ala komin będziemy tu robić, coś takiego.
Pierwszy projekt to będzie ten, yy, mam projekt.
Jak?
Helikopter z samochodu.
No to ciekawe, jak ty to zrobisz.
Kupię helikoptera i go pomaluję na samochód.
A, no to... No to nie wiem.
Widzisz, łatwo, nie? A to będzie ogrodzone pewnie, co?
No będzie, no się no ogarnie, nie? Tylko że muszę jeszcze kapitał mieć jakiś.
E, to możemy inaczej to zrobić.
Jak?
Cho-, chodź na chwilę.
No.
Bo ty do końca to będziesz robił?
No ja nie wiem, ile to zajmie, no aż takiego dużego to nie będę robił, bo to już szkoda tego.
Chyba nie. To jak ci zostanie, to ja wezmę w dzierżawę.
No to weźmiesz.
Sobie łąkę czy coś zrobię.
Dobra.
O. Dobra.
Dobra, to idziemy do John Deere'a. Jedziemy dalej z tymi sianokosami. Czekaj, tu na kamerce zobaczę, ile tego. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze jest czas. Dobra, jedziemy tędy. Ty to i skocz po ładowarku na tu, o, stoi w tej hali, otwórz te drzwi.
Dobra.
I łyżkę tam weź, żeby później do rozgarniania było. Także widzowie mówię, no póki co jeszcze tego nie zrobimy, nie? Bo e, jedyne co będziemy mogli zrobić, to sobie tam teren przygotować, nie? Żeby to sobie wyrównać i żeby to sobie czekało, nie? Ale ogólnie to nie damy rady, bo yy, nie będzie budżetu, widzowie, bo ja muszę ten kombajn sprzedać. Oczywiście to jest, widzowie, taka opcja, że jeżeli ktoś z was yy, nie kupi, nie będzie chciał kupić, o inaczej, no to będziemy sobie ten, nie? To będziemy po prostu, będę szukał innego kupca, wystawię to na jakimś Olixie czy coś. Yy, no i będziemy sobie tam, będziemy to szukać. Jakiegoś kupca, poczekajcie, będziemy sobie tak... Tyle będzie dobrze chyba.
A jaki ty masz tu headery w ogóle? W tym tym?
sześć jeden metra. Oj, za szybko.
Kurde.
Za szybko, ja poper. Dobra, to poczekajcie, widzę, zrobimy tak o, że cofniemy sobie. Coś tu będzie, widzowie, kiszonki. To też nie musi ten, jak coś to najwyżej będziemy jeszcze robić. Ty, ale gdzie ty, gościu, się pchasz?
No, ubiję, nie? Już powoli.
To na razie to nie ma co.
A bo ci jeszcze zostało.
A, no mi dużo zostało.
<laughs> Właśnie widzę, że tak mało.
Tylko że ja, ja za szybko jechałem.
Ja bym ten silos ten, nie? Powiększył, bo to taki krótki jest.
No jest mały, no dlatego właśnie się tu zrobi tylko tyle tej kiszonki tam co będzie.
Jak coś to się potem, bo ja też tu coś planuję, jakieś tu przebudowy robić trochę.
A jakbyśmy tu tak postawili, albo nie wiem, tam. Nie wiem, to trzeba...
Nie wiem, bo tu te sąsiady, ja zaraz... O kurda.
Ja pier... Prezes.
Ulala.
No.
Dobra, będziesz miał co robić.
Wiedziałem, żeby robota była.
Ja tu sąsiadowi powiem, czy tej stodoły nie chcę wyburzyć, zaraz biorę ekipę i wyburzam i będę miał miejsce.
Nad tą ładowarką, człowieku. Ale którą tą drewnianą, czy tam tą, tą, tą?
No, bo na... Tą tu drewnianą, a tamtą może i też by się udało. Nie wiem, bo tutaj ja muszę coś kombinować, albo tą halę zburzyć tu o i jakoś inną coś tu pokombinować, bo... Mało miejsca, ci powiem.
Te tory możemy kupić, wiesz? Od P K P.
<laughs> No i co mi z tych torów? Rozbiorę, pociąg będzie jechał, jeszcze na mnie katastrofa będzie.
Nie, no jak kupimy, to już nie będziemy mógł jeździć. Będą musieli płacić jeszcze, bo bramki zrobimy.
Nie no, torów nie będę usuwał tam, bo to... Wiesz, żeby takie tory wykupić, to też trzeba trochę kapitału mieć.
A, tam.
Oni tam często jeżdżą, tu te pociągi, pociągi to co dwadzieścia minut.
No bo w sumie tu jest ten skup, nie?
No.
Łączony też.
Skup i węgiel tam wożą, nie węgly. Na tych, tych to. Jak chcesz, to możesz tam sobie wziąć jakiegoś zetora i jako do ugniatania czy coś tam. Czy ewentualnie, że ładowarką będziesz. To już tam.
Na razie ładowarką. Porobię to i zaraz wezmę sobie T S.
Więc widzowie też możecie napisać, nie? Czy to w ogóle wam ten pomysł się z tym e, moim warsztatem będzie widział, czy nie. Czy będzie elegancki, kapitalny, czy taki nie do końca. No ale wydaje mi się, że jest to pomysł, tylko no... Będę musiał trochę włożyć w to.
I ja mogę powiedzieć tak, dopóki nie zobaczą widzowie, to też nie będą wiedzieć, o co tam chodzi, nie? Do końca. Czy chcemy coś nowego.
Tak, no ma być to po prostu jakby takie ala komiks. No ja będę na przykład właśnie John Deere takie o jak mam, będę sprowadzał jakieś tam na przykład z Niemiec zepsute czy coś i będziemy sobie to widzowie naprawiać, jakiś mechaników pozatrudniam.
Nie. Ta!
Co?
Mechaników!
No ewentualnie, że ty, no ale ja nie wiem, czy ty dasz radę tym. Jak ja na- nabiorę pięć ciągników, to dasz radę?
Dam radę. Dam radę. Młodego nauczę tam ciebie, nauczę i będziemy ten.
To bo tak.
Chyba że jeszcze jednego się ściągnie.
Ewentualnie jeszcze mam jeden pomysł. Że na razie się zbuduje mały warsztat, a potem się zrobi większe coś. Właśnie.
Rozbudowę potem.
No. Bo ja ogólnie by to mi się by tu do gospodarstwa przydało, bo ja nie mam żadnego takiego warsztatu.
Bo ty mówisz, że to będzie komis, tak?
By się przydał.
To jak będzie tu komis, to mogą też widzowie własne ciągniki stawiać może też, nie? Może zrobić na Discord na przykład.
No, to, to też by był, to też by dobry pomysł był. Te, te, też widzowie dobry pomysł by to był jak najbardziej.
Na przykład komis.
Też bym mógł tu widzowie was zaangażować, to jak najbardziej. Jest to jak najbardziej do zrobienia.
Żeby widzowie miały, mieli tutaj wpływ.
No tylko widzowie kwestia tego kapitału, nie? No musimy tą jogurciarnię, też może jakiś odcinek wam za niedługo tam zrobię. Bo znowu będzie mleczarz przyjeżdżał za niedługo, ale to nie będę wam nagrywał. Tylko po prostu jak będzie już na tym.
Bo tamten był napity, nie tam zawiózł co trzeba. Tą drugą turę.
Znaczy no nie, bo ja mu ten, ja mu mówiłem, żeby on też tam, ale to miało być już następny kurs, ale chyba to coś tam sobie źle pozapisywali.
Zobaczymy, widzowie, bo to na tym jogurcie teraz trzeba już rusz ruszać powoli. Już tam jest wszystko.
Po żniwach chyba, co? Czy przed żniwami ruszamy?
Ta, nie wiem, zobaczę. No i jak ten mleczarz przyjedzie, zobaczymy, ile tam mleka mam. Czekajcie, widzowie, ja tu o, telefon wyciągnę i wam pokażę, ile mam mleka. Patrzcie, ile mam gnojówki, widzowie, to trzeba też coś robić z tym. Ale mleka mamy no dziewięć tysięcy litrów, no to nie jest dużo, jeżeli chodzi o to.
A prezes!
No.
Widziałeś na TikToku, jak ja wracam z pola, nie?
No.
Taki dzieciak mm, dar się do mnie. Opór włącz, opór włącz, ja nie wiem o co.
A to ja widziałem, no. Ja nie wiem co.
Nagrał.
Jakieś koguty tam chciał włączać.
Nie wiem. Ja mu powiedziałem, że akumulator słaby, nie?
Widzowie, obczajcie sobie to. No, sobie widzowie obczajcie. Oczywiście linki w opisie. Na Discorda możecie widzowie bić, na tego Tigitonga, czy jak mu tam.
Ja się nie znam. Ja to mogę powiedzieć, czy piwko dobre, czy niedobre.
A dobre czy niedobre? A to mam nadzieję, że zdrowe.
Zarówka, zarówka, ja to wiesz.
Do ładowarki zabrał. Się nawet nie podzielił, no.
A bo było jedne.
Nie, będzie coś, to będzie idealnie tej kiszonki. Jak będzie będę właśnie silosy tam będę chciał budować, to... Coś widzowie trzeba myśleć powoli, bo naprawdę też trzeba nad nowym właśnie jakimś ciągnikiem myśleć. Może kupię właśnie jakiegoś takiego rozbitka. Albo jakiegoś takiego ogólnie do re remontu. Coś byśmy ogarnęli widzowie, bo mam plan kupić jedną markę ciągnika. Mogę was widzowie zdziwić, ale nie będzie to John, John Deere, chociaż też by, nie ukrywam, fajnie by było, ale ile tych John Deere'ów widzowie można? Coś by to nowego się tu przydało. Jakiś powiew świeżości na tym gospodarstwie, to ten John Deere to już też trochę jest czasu.
Zetora weź.
A Zetora to już mam.
Ale większego, nowszego.
Weź, przestań. Klątwy jakieś tam na nich tych. Ja ostatnio widziałem na targach tych Kielcach, gdzie tam stał się popsuł. Przecieki miał. To jak tak? Jak, jak może być ciągnik, który stoi i już cieknie?
I prosto z fabryki, nie?
Jo. To ja już wolę chyba grabiami to te pola obrabiać.
Ale ten też bym chyba tak wolał.
No widzowie, ogólnie kombajn już mam wstępnie dogadany, jeżeli ten się sprzeda, więc to widzowie tam yy, nie będziemy żadnego głosowania robić ani nic, po prostu przyjedzie do nas ten kombajn.
Mhm. TheTomsonek y, ode mnie kupuje. Do czwara.
Tak, tego Deutz-Fahra, tego właśnie pracownika, no miał nie wydawać, no ale niestety już poszło w świat.
A, powiedziałem.
Ja, co ty tu na dachu?
Prezes, bo tu szyba pękła.
Jak pękła?
No pęknięta jest tu na rogu.
Pokaż to.
O.
Pokaż to. Czekaj, ja sobie tu...
A brudne byś umył, prezes. Kurde, deszcz minus.
A co ja będę mył, jak to hala? Ja faktycznie pęknięte. Co teraz? Trzeba wymienić.
Nie, tam wymieni się.
Umiesz w dachy, czy nie umiesz w dachy?
A to ekipa co tam ci robi dach? O, dobra ekipa.
A to ja będę, ja będę specjalnie ekipę zamawiał, to ja bym ci, ja bym dał ci premii trochę więcej.
No dobra.
A no może ten.
Ubezpieczenie bym ci kupił jak coś.
To dobra, skacz już.
Ty, ale weź tą ładowarkę.
Już biorę. A, bo nie możesz cofnąć.
<laughs> No właśnie. Też to ja nie wiem, kto ten silos taki mądry stawił, że... No miał być trochę na mniejsze te, nie na takie bydlęta już. Bydlaki. Ło.
O kur... Opony.
A tam, nowym się kupi.
Ale dobrze ubite. Zarówniutko wjechał.
Co tu nie może? Co mi tu? Ten konku- komputery wyskakują.
Bo wystaje trochę, wiesz? O. Wolni, wolni.
Ty, no to ile ja mam tu jechać? Dobra, będzie dobrze chyba.
Jeden na godzinę?
No będzie idealnie.
Mućka, chodź na chwilę.
Kto? A, Mućka.
No Mućka, patrz tu. <laughs> A co ty usłyszałeś?
Nie wiem, słyszałem Mućka, ale ja się zastanawiam, skąd ty ją masz.
<laughs> No tu, sąsiad ma.
No mama.
Że on się tak nie boi, co? Trzymać.
A on sprzedaje też, to tam wiesz. Tylko to mało obchodzi, bo ja też nieraz od niego kupuję. Tu mam też rzut beretem, to... Jedziesz ze mną?
A to ile masz minut odcinka?
dziewiętnaście.
To jadę. Stój, żeż!
No co damy?
Kurwa.
No trochę ci się przy ruchu przydało.
O. A nie, nie mogę. Twoje krowy ciągle zamknięte. Świata nie widziały może. Wypuść się na podwórko.
Widziały, raz mi uciekły.
<laughs> Ja nie mogę się doczekać tych buraków.
No buraki będą dobre. Trzeba już te żniwa jak najszybciej robić. Jak najszybciej, żeby ten czas leciał, bo... No co, łąki, widzowie tu gnoją w Kompoleje, to już wam nie będę nagrywał, bo to, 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 to będzie jeszcze akcja akcji, to obornik. Nie ma co tam nagrywać. I tylko, i będą, i będą żniwa za niedługo. Wychodzi na to. Czekaj, bo ja o, te pomont.
No, trzeba zacząć kosić, nie? Ja tak samo. Ja mam aby co, dwa pola, więc szybciutko to skoszę, potem przyjadę do ciebie.
Ja muszę tam jakieś wizytę u ciebie zrobić. Mam tyle planów, a czasu nie ma.
A to wizyta się u mnie zrobi nawet na wiesz, po żniwach.
To można zrobić.
A młody tak mówi, że codziennie będzie u ciebie w pracy i go już nie ma trzeci dzień.
No bo on widzi pewnie filmik i to już nie, nie przychodzi.
No ale Pol- Poloneza wziął tam? Nawet nie widziałem. Czy on stoi dalej, czy...
Ja nie wiem. No to jedziemy górą zobaczyć.
Stoi, co on?
Stoi?
Stoi chyba. Coś tam stoi.
No to co, ten twój ojciec to co, on nie wyjeżdża z domu, że ten...
No, boi się z tym rowerem, wiesz, bo nie ma prawka.
A.
I P K S, więc mu może nie przeszkadza.
Tu zaraz bierzemy tą Zetora i hej, na linkę i odholujemy do mnie. Co mnie stało? Stoi. O.
Opona przybita. O Jezu.
Się tak chciało driftów. Pod remizo. Ja paliwa widzę, że to mało w tym John Deere. Rezerwa się pali.
Młody spuszczał ostatnio.
A, no. A to nie ty?
Nie, ja chciałem, ale mi nie pozwolił.
A. No to niech mu te paliwo to...
Skiśnie.
Niech nie czkawki dostanie za to paliwo.
<laughs> A, nieugniecione jest.
A dobra, pa. Ja się tu tylko ładuję.
Uuu.
O kurde. Oj, oj, oj.
<laughs>
Oj, oj, oj. O, pociąg, o widzisz, ja to będę koleję kupował, jak to, co to mówię, co, co minutę. Ty, ale how the fest nasypano, ja nie wiem, kto to tak nasypał.
Już więcej o takich chu- nie robimy.
O, lolo. Dobra. Dobra, widzowie, będziemy kończyć, tu sobie ogarniemy zara, o ja tu odczepię tomu, ubijemy.
Trzeba ubijać.
Gnojówkę pojedziemy rozlać. Tak to będzie.
Dobra.
Więc co, widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was oczywiście do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. I też, widzowie, lecimy po trzy tysiące. Wpadajcie też oczywiście w opis. Zobaczcie sobie tam, do chłopaków wpaść, na TikToka, na Discorda, wszystko zapraszam elegancko. Napiszcie hashtag sprzedaż albo hashtag jakaś oferta, tutaj zapraszam. Za New Hollanda jak najbardziej. Są otwarte takie propozycje. No i co, widzowie, na razie, trzymajcie się, cześć.